Witam Państwa w nowym show. Gwiazdy mówią, co im każę. Dziś naszym gościem jest święty... Sekundkę. Święty... Jak się pan nazywa?
Mikołaj, święty Mikołaj.
Tak, tylko wie pan, to jest show dla znanych ludzi. Czym się pan właściwie zajmuje?
Nie widać?
A pan jest tym świętym Mikołajem. Oklaski dla świętego Mikołaja. Jak się pan u nas czuje?
Jak w domu.
Dlaczego?
Wygląda pan jak mój elf.
To dla mnie zaszczyt. Dziękuję.
Ale jak ten elf się musi czuć.
Dlaczego pan tak dziwnie wygląda?
To jest mój strój domowy.
Bardzo stylowy.
Wiem i wygodny.
Podobno zdarzył się u pana w domu jakiś wypadek.
Tak, bardzo bolesny wypadek. Przypaliłem wodę na herbatę.
Jak to się stało?
No wziąłem wodę, wlałem do czajnika i postawiłem na gazie. No i poszedłem czytać listy od dzieci. A gdy już wróciłem, to cały czajnik stał w płomieniach. Wziąłem butelkę i zacząłem go polewać.
No więc dlaczego to było bolesne?
Bo w tej butelce była benzyna.
A skąd u świętego Mikołaja benzyna?
A jak niby sanie polecą?
Ale przecież sanie ciągną te, no...
Renifery! Renifery to jest przeżytek. Teraz trzeba myśleć przyszłościowo.
A no to więc skąd wziął pan te sanie?
Dostawało się, jak się kupiło dwie tabliczki czekolady.
No widać, że pan lubi czekoladę.
A nie, to nie ja, to elfy kupiły.
A te sanie to jakieś są porządne, czy takie do niczego?
To są normalnie świetne sanie, one wszystko mają. GPS, klimatyzacja, turbosprężarka, ksenony, spoiler, normalnie lepszych nie znajdziesz.
No niech święty Mikołaj nie kłamie, no. Psuje święty Mikołaj magię świąt.
No, no, bo nie dostaniesz prezentu.
A niech Mikołaj nie mówi.
A ja wiem, co zamówiłeś.
Cicho, niech Mikołaj nie mówi.
Nie, dobrze, nie powiem. Nie powiem o tym, jak chciałeś dostać tą hulajnogę na czterech kółkach.
Kamerzysta, stop. Święty Mikołaju, nie wszyscy muszą wiedzieć, że nie umiem jeździć na hulajnodze. Niech to zostanie między nami, dobrze? Idziemy na żywo? Nie.
Ale spokojnie, popularność nie jest wcale taka duża, jakieś 5 milionów.
To nie jest źle.
Plus zagranica.
Popularność zabija człowieka. Ludzie padają jak muchy.
Mikołaj jest dzisiaj w świetnym humorze. Aż dziw, że Mikołajowi jeszcze teczki w IPN-ie nie otworzyli.
Jakiej teczki? Czy ja o czymś nie wiem?
No, przez tyle lat to Mikołaj pewnie jakiś dokument podpisał. A jaki pseudonim? Elf? A może Mikołajek?
Mam prawo milczeć.
No niech Mikołaj z niego korzysta. Mikołaju, skąd Mikołaj bierze te wszystkie zabawki dla dzieci?
A to elfy robią, a to takie małe, głupiutkie, jeszcze się z tego cieszą, że to robią.
No więc są jednak ważne.
Niech pan tak nie mówi, bo jeszcze mi się zbuntują. Fakt, małe są takie Chińczyki żółte, skośnookie, ale jakby urządziły bunt, to ze 300 to ich będzie.
<laughs> Mikołaju, ostatnie pytanie. Mogę pana odwiedzić na biegunie?
Nie.
Kamerzysta, stop. Jak to nie? Miał pan powiedzieć, tak wpadnij kiedyś.
Jeśli chcesz mnie odwiedzić, to musicie mi dać podwyżkę.